Karkonoska Akademia Nauk Stosowanych otrzymała zgodę na otwarcie pięcioletnich studiów magisterskich na kierunku psychologia. Po dwóch latach nauki studenci będą mogli wybrać jedną z dwóch specjalności: psychologia edukacyjna i wychowawcza lub psychologia w ochronie zdrowia. Rekrutacja na nowy kierunek już ruszyła.
Zainteresowanie na kierunku psychologia jest bardzo wysokie. To planujemy przyjąć około stu osób. To jest duża liczba kandydatów, no ale będziemy musieli zrobić bardzo rygorystyczny oczywiście nabór, dlatego że są to bardzo ciekawe studia i przypominam, że to są studia bezpłatne, także wiemy doskonale, jak drogimi studiami są studia na kierunku psychologia na innych uczelniach, na których trzeba płacić za te studia.
W planach jest otwarcie dwóch kolejnych kierunków.
Czekamy jeszcze po pierwotnej zgodzie uzyskanej z Ministerstwa Edukacji i Nauki na otworzenie w tym roku, jeszcze w październiku, biznesu turystycznego i ratownictwa medycznego. Czekamy na ostateczną zgodę i opinię pozytywną Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Jak tylko to się stanie, zaczynamy rekrutację.
Karkonoska Akademia Nauk Stosowanych ma także bogatą ofertę studiów podyplomowych.
Bardzo się cieszę, że uczelnia dostała zlecenie na studia podyplomowe związane z edukacją włączającą, z pracą ze zróżnicowanym zespołem edukacyjnym. To jest wspieranie dzieci z zaburzeniami komunikacji językowej. Tutaj uczelnia jest otwarta, ma fachowców i podejmuje trudne, ale bardzo potrzebne zadania.
Pani minister y, wspomniała o, o kierunku pedagogicznym, ale proszę śledzić nasze strony, dlatego że ja nie wymienię kilkunastu różnych rodzajów studiów podyplomowych, które robimy. To są...
Ale to nabór już w tym roku też?
Oczywiście, tak. Oczywiście robimy nabór i chcemy je uruchomić od października. Także zapraszamy serdecznie do nas na studia podyplomowe, na nowe kierunki, nowe specjalności. Cały czas się rozwijamy.
Wszystkie informacje na temat prowadzonej rekrutacji można znaleźć na w w w kropka kans kropka p l w zakładce Kandydaci.